Dzień dobry, nazywam się Marcin Ryszka, jestem prezesem Fundacji Nie Widząc Przeszkód. Znajdujemy się w Szkole dla Osób Niewidomych na Tynieckiej sześć w Krakowie. Dzisiaj spotykamy się właśnie dlatego, żeby troszkę ułatwić to funkcjonowanie osobom niepełnosprawnym. Stąd pomysł na taką makietę tutaj okolic Rynku Dębnickiego, tutaj w Krakowie, gdzie ta szkoła się znajduje, właśnie po to, żeby osoba niewidoma, która po raz pierwszy trafia do tej szkoły, mogła sobie dotknąć wypukłej mapy i mogła sobie wyobrażać, wyobrazić, w jakim otoczeniu będzie się teraz znajdować, w jakim otoczeniu się teraz będzie, będzie musiała funkcjonować. Może dotknąć, zobaczyć, gdzie płynie Wisła, może zobaczyć, gdzie prowadzą bulwary wiślane.
Od bramki. Tu wchodzimy ten. Jak sobie wsadzisz palec, to możesz o, przejechać sobie ulicą.
Przyjeść chodnik.
Tak. Przejście, dokładnie. Wisła.
A gdzie Wisła?
Wisła jest zaznaczona, nie ma koloru niebieskiego, ale jest zaznaczona, o, wo, dokładnie.
Niebieska, znaczy jest woda.
Pamiętam, że jako siedmioletnie dziecko uczyłem się takiej orientacji na klockach, gdzie ktoś budował mi jakiś model, ale oczywiście to nie było dokładne, to nie było trwałe, to wszystko było takie, można powiedzieć, bardzo, bardzo prowizoryczne. Jako pracownik A G H dowiedziałem się o tym, że ten wydruk trzy D poszedł naprawdę już technologicznie bardzo mocno do przodu. I mam nadzieję, że to jest początek naszej współpracy i że pokażemy, że ta technologia trzy D jest bardzo pomocna dla osób niepełnosprawnych. Już nie trzeba teraz siedzieć ileś tam tygodni i rzeźbić czegoś bardzo dokładnie taką ręczną pracą, tylko tak naprawdę przy pomocy technologii, przy pomocy jakichś programów możemy takich makiet tworzyć bardzo wiele i za to trzymam mocno kciuki.